No dobra, siemaneczko, siemaneczko, z tej strony do was Jack the Witam was w pierwszym odcinku zamiast Assassin's Creed 1. Będzie to oczywiście jakieś życie Assassin's Creed 2. To jest taki malutki wstęp, który jest chuja ważny, postanowiłem go to po prostu wrzucić, żebym mógł przez chwilę pogadać. No bo i tak y, lubię, lubię gadać. Wybaczcie samog. No, jak już mówiłem, jeszcze jestem chory. I jeszcze pewnie przez długi, długi czas w tego nie wyleczę. Ale poprawiłem parę rzeczy i mam nadzieję, że teraz y, będzie dobrze. No niestety zakup i monitora jeszcze trochę potrwa, bo musiałem kupić inne potrzebne rzeczy, czyli zasilacze do różnych rzeczy. Ja pierdolę w ciągu pół minuty spierdoliły mi się cztery sprzęty i muszę je teraz nadkupić. Cud, że za radykuł teraz szybko zrobiłem, to mogę teraz nagrywać. <śmiech> <śmiech> Także jeszcze będę w trakcie jakoś tam krychał, trochę kichał, trochę sumerkał. Mm, ale się tym nie przejmujcie. No przecież każdy wiadomo. No tutaj wiadomo jest pokazana już y, historia Desmonda z pierwszej części. Czyli jak został pochwycony przez Abstergo, żeby badał przodka swojego Altaira z kodu genetycznego przez, odtwarzanego przez Animusa. Tak jak wiadomo, piękna Lucy, która nam pomagała jako jedna z nas, czyli z Asasynów. Tak, no tutaj oczywiście końcówka, którą jak znowu z, z serię, to też zobaczycie. Tutaj Warren Willig, który jest, no szczerze mówiąc lekiłku, ja ma tu wiadomość od obiektu się ostatnio. Także zaczynamy. Okej. Okay. Yes. We have to go. Lucy, where have you been? Why did they Now. No, jest zakrwawiona. Oczywiście od będzie musie wyjść dalej musa jeszcze raz. Get in. What's with the blood? Are you okay? Look. We have maybe 10 minutes, maybe, before they figure out what I've done. If we're not out of here and on the road before then. Wait, we're leaving? Desmond, I promise I'll answer all of your questions later. But jak right zwykle. now I need you to just shut up and do what I say. So please get in the Animus. Alright. Okay, okay. Okay. Hurry up. Kto Dark Rider, Dark Rider Productions on Tu liczą się nie tylko fragi. Mm, no dobra, weszliśmy do Animusa, no to nie było potrzebne pokazywać tego. Trochę podniosłem ten, ten, żeby napisy było lepiej widać, no to czarne plamy z góry i z dołu są i tak chuja ważne. Muszę trochę przyjść dźwięk, bo się wcale nie słyszę, <laughs> może to przez te słuchawki. Bochy. kochane Włochy! dziwnego, że matka mnie nienawidzi. Jako na coś takiego musiała przychodzić. Tak. No przegapiłeś główną akcję, czyli darczy, ja i mówię: Nienawidzę cię! Nienawidzę cię! Yeah, right. Tu sei un auditore, sei un combattente perciò combatti. Lo so da Listen to him, a fine set of lungs. And what shall we call him, love? Ezio love? auditore da Firenze. Jak pewnie każdy wie, pierwszy okrzyk dziecka w sal nie jest okrzyk, tylko pierwszy oddech. Tak jakby nie tyle głos czy dźwięk, tylko oddech sam. I nie mówię o oddechu z Galactic Football. Dobra, Yep. sturgis has got some fucked up interior decorators. Hey, you're not supposed to be up here! Open this door! I'm calling it in! We have a breach in the research wing. I repeat, there's been a breach in the research wing. That's walls. Nancy. They... There they are! Don't let them get away! <laughs> Whoa! <laughs> Ooh, I love a Fast Holy woman. Shit. Ooh, I love a Fast woman. Fast man, Fast man, Fast man, Fast man, Fast man, Fast how do you think I managed to hide all your nighttime snooping from Abstergo? Oh or come dirt? on dałaś But they're on to us now. We need to hurry. Careful. We need to get to that elevator on the other side of the room. Follow my lead. But keep an eye out for security. I'd rather avoid a fight. Right. Yes, let me deal Is that an animus? Sir. Stay close. What the? How many of them are there? Thousands. Careful. Ananimuses or animai? What do you think, Lucy? Lucy, what do they need with all of them? Desmond. i Fuck. I thought this card would work. It must be on a separate system, and I don't have the code. Wait. Wait a second. Shit. On. How did you do that? I don't know. Let's go. It's always something. What was that in the animus Subject 16? Ezio, Audi, Audi something? I think Audi think all along. That's why we need to get out of here. Vidic and the Templars, they're only part of the problem. Ja co kurwa. Gdzieś lecimy. Dobra, ta walka nie jest najprostsza. Ups. oh

Nie się mieć Kataru. to w Aż po prostu podróż w bagażniku nie jest miła. Autopsja. Thanks for that. So, can you tell me what's going on now? There was a reason for the escape, Desmond. Yeah? we need explain. Your help. for what? another treasure hunt through time? Abstergo's gonna replace their apple of eden. the map your ancestor found guarantees it. the other assassins, they'll do what they can, where they can, but... what? what is we're losing this war, desmond. the templars are too powerful. and every day, more of us die. i still don't see how i fit into things. we're going you're to... you're an train. assassin. turn you into one of us. what? No, no, you've seen me in action. I'm no good at this. And even if I was, it would take months, years even. No, not with the animus, not with the bleeding effect. But I'm just one guy. Nikoza, Nikoza, that's all you need. So that's why you found him. My ancestor. What was his name? Ezio? If you can follow in his footsteps, you'll learn everything he did, just like he did. Years of training absorbed in a matter of days you broke me out of Abstergo and brought me here just to make me an assassin there's no to it than that but it'll have, it'll have to wait trust me okay okay i'm in all right i'm in tell me what you need really you're sure i thought you'd be happy about this <laughs> sorry i'm just a little surprised i spent the whole ride over here figuring out how i was going to convince you to do this save it after what those templar bastards put me through i'm ready willing and able thank you lucy you okay. made it god it's been so long seven years can you believe it indeed welcome back Ah, so this must be the infamous subject seventeen. Sorry. Desmond Miles, was it? Who are you? I'm sorry, where are my manners? I'm Sean Hastings. Little bit this is Rebecca Crane. Nice to meet you, Desmond. Right, well it's been lovely chatting, but if you don't mind Desmond, it's best we get straight to work. Time is precious. Doubly so these days. We've got everything set up and ready, <laughs> Lucy. Just say the word and we'll get going. Here, I brought you something. A parting gift from Abstergo. Whoa! The memory core! Dobra, tak formalnie, za chciałem mi się tę część nagrać, bo ściągnąłem do niej fajny dodatek i chcę go przetestować. Znaczy, dodatek jeden, bo wszystkie możliwe dodatki do tego ściągnąłem.

It's like a digital library. He'll be riding shotgun with me while you're in the Animus. So if you come across anything of note, people, places, events, etc., he'll create database entries you can consult for additional information. Yeah, it's not just databases, though. I also provide tactical support for the other assassins. You know, you know Desmond, the ones who are out there, actually doing stuff, risking their lives, little things like that. <laughs> Hola Desmond! Jedna rozmowa. ta część była w pojedynce, była drugą, była jedną z najlepszych. No, oczywiście, jedynka jest oryginałem, jest podstawowa, jest najlepsza, najbardziej zajemista, kozacka, wyjabana, super ultra mega hiper kozacka. Hey, It was just I wasn't ready. It's okay. <laughs> no. Going through all that, knowing that the Templars still exist, what they're planning. What's done is done, Desmond. You're here now, and that's what matters. Okay. Um So go drug of I tutaj, w tej, w tej części jakoś nie można było sobie wyjść za nim, pobiegać Tylko wychodziliśmy tylko wtedy, kiedy była potrzeba. To, to jest taki minus, tak? Yy, a przydałoby się trochę bardziej to rozwinąć, trochę jak w Watch Dogs czy coś, jest sporo miejsca i sporo rzeczy. Swoją drogą chciałem się pochwalić, bo zrobiłem w międzyczasie, jak jestem chory. Zrobiłem w ciągu dwóch dni mapkę do Hirosów. Super trudną, super nie do przejścia. Oczywiście z moimi ukochanymi smokami, które po prostu wielbiam. No i jak, jak ktoś będzie chciał, to niech napisze to mu wyślę plika. Jej oczywiście m, plansza jest wieloosobowa do czterech osób max i nie jest prosty scenariusz, więc to jest tylko dla prawdziwych wyjadaczy, dla prawdziwych kozaków. No i kody oczywiście nie są dostępne. Znaczy dostępne, ale nie, w ogóle, są niepotrzebne, bo to i tak da. Także no cóż, lecimy dalej. Rebeka. Hey Jasmine, what's up? Just wondering what your role is in all this. I take care of baby. It's my job to keep her up and running. Baby? You mean the Animus? Actually, I prefer Animus 2.0, since Baby's twice as awesome as anything you'll find at Abstergo. The Templars might have deeper pockets than us, but they've got no ambition, no passion, no competitive edge. That's why, even with all their resources, anything they can do, I can do better. Faster, too. Anyway, take a seat when you're ready, and we can get started.

Masakra I zaczynamy no jest trochę ładniej to wygląda Szczerze mówiąc naj najbardziej lubię ten yy, właśnie w jedynce Jak było wam pokazane yy, Takie przejściowo właśnie To w jedynce ja lubię. Florence No wtedy Republika Florence Florencji czegoś tak a jeszcze mądry twórcy się tu postarali bo z tego co czytałem i z tego co się dowiedziałem i poszukałem bo parę razy sprawdzałem to to takie miejsca jak Duomo, jak Castello i takie inne ważne budynki historyczne to są tak odzorowane praktycznie w 100% no z wyjątkiem wnętrza gdzie na przykład jest wejście do grobowców, asynów czy takie inne bzdety ale postacie jak na przykład La Volpe są jak najbardziej prawdziwe. Incieme per la vittoria. Sìeme! Sìeme! Silenzio, my friends. Silenzio. Grazie. Do you know what brings us here tonight? Honor. Vieri de pazzi, Slender's my family's name and forces his on misery the <Rice> connors. If we enough of your nonsense, Grullo. Really? good. <laughs> <laughs> we were just talking about you. I'm surprised to see you here. I thought the Patsy hired others to do their dirty work. It's your oh, family that cries for guards when there's trouble. <laughs> afraid to handle things yourself! Your sister seemed quite satisfied with the handling I gave her earlier. <laughs> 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 O ty kurwo. No to jedziemy z tomatem. Ja to bardziej lubiłem na konre latać. Dzie kurwo... Chocie yeah. Ja. No, I'm not Hey, what you? You? Uh, Federico! Uh, what are you doing here? Gemin, stop, Amy. Brudashe. Disha. And, uh, and? <laughs> you have style, but endurance is what counts. Let's see how many of them you can ruin before they get the best of you.

Zaliwamat Zaliwamat to nie, żegnamy, nie radzę wam wyrzucać, bo trzeba będzie od nich kasę pozbierać. A ty kurwo i masz. Yeah, yeah, yeah! Fall back! Fall back! <laughs> well done. What? We almost won this. You're Just a scratch. Let the doctor decide. It's not necessary. Besides, I have no money for this doctor of yours. <laughs> wasted it on women and wine, huh? <laughs> I'd hardly call it wasted. Give me some florins then, or have you done the same?

Zastan się, masz gajć. lekko dostaliście. Va jeszcze That Dobra. be enough. Let's get out of here before No dobra. Ferdryko. Jakże no, się wiadomo, bardziej czytało czy coś takiego. Hurry up, The sooner we're done with the doctor, the sooner we can sleep. Jeszcze do dnia. Ale i no, już jest wieczór. Dobra. Stań. Gon się ku Taśce. No, no. No, co? Beracieszku. Pierwszy bentroghato, tak. Mm. Guitar, brother Fratelli Auditore. why am i not surprised you've made quite a mess of yourself young man it's nothing really you must help him that pretty face this is his only asset find <laughs> it <laughs> <laughs> there we are now get out of here grazie this way Quite a night. Indeed. I only wish they were all as much fun. <laughs> oh, wait. Fun? They are. <laughs> <laughs> we should head home, Ezio. Father's sure to be wondering where we've gone. Yes. I'd rather avoid a lecture. Up for a little race, then? To where? Uh, roof of that church. Okay.

Gdyś zauważono takiego botu, dał mi się wspiąć na dach szybciej niż on. I ten, on i tak nie pomógł wejść. It is a good life we lead, brother. Yes. The best. It never changes. It never changes us. Assassin's Creed two. All right, enough of that. We really should head home. Let's go. Wait, what? Mm. Christina, Ezio, let Christina sleep. There will be time enough for that later. Ah. Uh. Okay. No, All right. Lecimy trochę do, na chwilę do Krystyny i kończymy odcinek. <śmiany> Czy ja wiem, że radę? Nie okay. to, A! Zawsze to robi! Zawsze tak jakby chciał coś popchnąć! Chuj wie co, ale zawsze! Basta, <gry> daj! To nie było potrzebne, ale cóż... Pam, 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 pam! Pam, pam, pam! Pam! Christina. christina who's there me it's, oh, it's you i should have known may i come in fine but only for a minute a minute is all i need indeed well, wait <laughs> uh, that came out wrong come here oh, oh it's you Tak dla gimbazy. Ja byś tylko minuta. Jak to nie wiecie Nie zawsze ta minuta trwa minutę. Come, my daughter. Is it really so terrible that... Figlio d'un cane! What is this? Perdonate, Messere. chiedo venia. I'll nie, you! No, Guards, guards! Voglio la sua testa! Oh, really? There's really no need for violence. Okay. Ja muszę mi stempem, mistrzami, której tak mi nie dorastał umiejętnościami You have me confused with someone else. Go! She needed some help with some Oczywiście tutaj dodałem dźwięk z gry, ale w następnym odcinku go wyrzucę i będę własny robił. Trochę dłużej to potrwa, ale w sensie robię nie w filmiku, ale i tak sobie dam radę. Idziecie za mną? No dobra. To by było na tyle w tym odcinku. Zobaczymy się w następnym. No, i dzięki, że oglądaliście. Jak wiadomo, zostaw like, jak ci się spodobał, komentarz, to mi bardzo schlebia. No i subskrybuj, że jesteś nowy. Jest nas coraz więcej, to bardzo dobrze. Także, trzymajcie się. Pa!